Jan Paweł drugi, papież młodzieży. Bardzo serdecznie zapraszam na katechezę. Dzisiaj chcemy sobie powiedzieć o papieżu jako tym, który był papieżem młodzieży, papieżem młodych. Skoro młodzież, to oczywiście życie, to oczywiście radość, ale my też wierzymy, że Jan Paweł drugi żyje. Przecież wyznajemy wiarę w świętych obcowanie. On jest pośród nas. Kiedy o nim mówimy, kiedy się do niego modlimy, to jest pośród nas. Przywitajmy go.
Ojciec Święty zbliża się. Ręce w górę. Poruszajmy transparentami, chorągwiami i z radością śpiewamy z całych serc, głośno, ile sił. Jeszcze raz.
Jan Paweł drugi rzeczywiście był papieżem młodzieży, bo jako pierwszy z wszystkich papieży dotąd spotkał się osobno z młodymi. On tego bardzo chciał. Kiedy był na różnych pielgrzymkach, w różnych krajach, zawsze szukał takiej sposobności, żeby oddzielnie, tak specjalnie spotkać się z młodymi. Szukał kontaktu z nimi. Oczywiście takim wyjątkowym momentem, który pokazuje, że Jan Paweł drugi bardzo kochał też młodzież, było powołanie, jeśli można tak powiedzieć, Światowych Dni Młodzieży. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku nieprzerwanie Światowe Dni Młodzieży mają miejsce. Kontynuują je kolejni papieże. Papież Benedykt, teraz Franciszek. Papież Jan Paweł drugi spotkał się z młodymi we Włoszech, w Rzymie i to dwukrotnie, i w Stanach Zjednoczonych, i, i, i w Polsce, i na Filipinach. Tam przyszło na spotkanie z papieżem aż pięć milionów ludzi. Oczywiście Polska, Jasna Góra, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, wielkie też wydarzenie dla Polaków. Mnóstwo młodzieży przyjechało z tak zwanego bloku wschodniego, czyli z Rosji, czyli z Ukrainy, z Białorusi. To było też dla nich takie wielkie ożywienie. Czym zachęcał Jan Paweł drugi? Czym przyciągał do siebie?
Kiedy został papieżem, miał pięćdziesiąt osiem lat, to już nie był całkiem młody człowiek, ale potrafił trafić do młodzieży. Sam przecież kiedyś był studentem i to w trudnych czasach. Wiedział, co przeżywa młody człowiek, jak bardzo nie jest mu łatwo podejmować decyzje, jak bardzo trudno jest znaleźć się w świecie nowoczesnym, bogatym i utrzymać wartości, szczególnie te dobre wartości wyniesione z domu, jak trudno jest utrzymać wiarę, w ogóle ją wyznawać, poznać. Czym zachwycał? No, jak powiedziałem, swoim takim entuzjazmem, tym zrozumieniem młodzieży, ale kiedy był już starszy, schorowany, no przepraszam, czym zachwycał? No starszy, chciałby się powiedzieć dziadzio, któremu ciekła ślina, który bardzo niewyraźnie mówił, bardzo powoli i ciężko chodził. Czym zachwycał? Czym pociągał ten starszy, schorowany człowiek? Otóż Jan Paweł drugi przyciągał młodością ducha. Był normalny, potrafił zażartować, ale umiał, jak powiedziałem, wczuć się w młodych. Miał swego rodzaju bardzo wyraźny dar empatii. On naprawdę kochał młodzież. On to wielokrotnie mówił. Jesteście moją nadzieją. Jesteście nadzieją i przyszłością Kościoła. Kocham młodzież, ale też zawsze stawiał młodzieży wymagania. Mówił w Łowiczu w Polsce.
Drodzy chłopcy i dziewczęta, chcę was zapewnić, papież bardzo miłuje młodych i zależy mu bardzo na waszej przyszłości. Wszystkim nam zależy na waszej przyszłości, abyście dobrze przygotowali się do zadań, jakie was oczekują. Zbliżamy się do wielkiego jubileuszu roku dwutysięcznego. Wielu z was może zadaje sobie w związku z tym wydarzeniem pytanie, jakie będzie nadchodzące, nowe, trzecie tysiąclecie? Czy lepsze od tego, które się kończy? Czy przyniesie jakieś ważne, pozytywne zmiany w świecie? Czy też wszystko zostanie po dawnemu? Pragnę wam odpowiedzieć, że w dużej mierze przyszłość świata, Polski, Kościoła zależy od was. Wy będziecie tę przyszłość kształtować. Na was spoczywa wielkie zadanie budowy czasu, które nadchodzi.
ale także w Gdańsku na Westerplatte.
Przyszłość Polski zależy od was. I musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas.
Jan Paweł drugi dla młodzieży, dla w ogóle ludzi wszystkich, ale dla młodzieży był niekwestionowanym autorytetem. Niewątpliwie. Znawcy myśli nauczania Karola Wojtyły, państwo Grygielowie, mówili, że ważne, aby ukazywać, przekazywać słowem, obrazem, że Jan Paweł drugi nie jest nowym bohaterem narodowym czy idolem wesołej młodzieży, ale jest człowiekiem ściśle zjednoczonym z Bogiem. Ale jest człowiekiem ściśle zjednoczonym z Bogiem, który winien być wzorem dla każdego chrześcijanina na każdy dzień. Tym zachwyca, że jest zjednoczony z Bogiem. I przede wszystkim był człowiekiem, który to, co głosił, to też w swoim życiu ukazywał. On tak żył. On był człowiekiem z zasadami, nie tylko je głosił, nie tylko je przekazywał, ale on nimi żył. Więc było widać w Janie Pawle drugim tą harmonię. Słowa i czyny szły w parze. Nie było tego rozdźwięku i to pociągało młodzież. My sami lubimy takich ludzi, którzy to, co mówią, tak czynią. A nie są tylko pięknymi mówcami, a potem robią zupełnie co innego. Jan Paweł drugi poruszał młodzież nie tylko kiedy się bardzo uśmiechał, kiedy machał laską, kiedy się śmiał, ale także wtedy, kiedy w dwa tysiące czwartym roku w Szwajcarii, a był już bardzo słaby, pamiętajmy, to jest rok przed śmiercią, spotkał się z młodymi i tracił siły, to wtedy ksiądz Mokrzycki chciał pomóc papieżowi, a papież jakby odsunął się i powiedział, nie powiedział, ale pokazał, nie trzeba, ja dam radę, ja nie mogę ich zawieść. Wtedy to wszystko obserwując, to całe spotkanie z młodzieżą, podczas którego zadawali pytania, prasa szwajcarska napisała, racjonalnie nie da się tego wytłumaczyć. Przybywa z wizytą stary, schorowany człowiek, jego obraz Kościoła oraz zasady moralne są surowe, staromodne i konserwatywne, a mimo to młodzież owacyjnie wita go, a także jego słowa. Nie da się tego wytłumaczyć. Co miał w sobie ten święty, wtedy niewątpliwie już święty człowiek Jan Paweł drugi?
Dlaczego uczył Jan Paweł drugi? No oczywiście Boga, przede wszystkim uczył Boga, uczył wiary i tej bezkompromisowości. On nie dawał prostych, jakichś tanich rozwiązań na trudności młodzieży, bo wiedział, że młodzież też przeżywa swoje jakieś trudności. On nie chciał, żeby oni byli przy kościele, bo jest fajnie, bo jest miło, bo jest oaza, bo są śpiewy i tak dalej. Ale on chciał, żeby młodzież została przy Bogu, przy kościele dużo dłużej. Na zawsze, kiedy się skończy młodość, kiedy się pojawi już dorosłość, a potem sędziwy wiek. Chciał, i to było jego zadanie i marzenie, związać ich z Chrystusem. Mówił, chrześcijaństwo nie jest rodzajem kultury lub ideologii. Nie jest nawet systemem wartości czy zasad, nawet najwznioślejszych. Chrześcijaństwo jest osobą, obecnością i obliczem Jezusem, który nadaje sens i pełnię życiu człowieka. Związać z Chrystusem. To sobie postawił Jan Paweł drugi za zadanie i konsekwentnie realizował. Tak prowadził młodzież podczas różnych spotkań, dziesiątek, setek spotkań z młodzieżą. On bardzo chciał, żeby młodzież walczyła o swoje sumienie. Pamiętne słowa na Jasnej Górze wypowiedział właśnie w tym temacie. Mówił to w kontekście czuwania, w kontekście słów, które wypowiadamy na apelu jasnogórskim. Ile razy Chrystus mówi czuwajcie. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Wśród wszystkich uczniów Chrystusa Maryja jest pierwszą czuwającą. Trzeba nam uczyć się jej czuwania, czuwać z nią. Jestem przy tobie, pamiętam, czuwam. Co to znaczy czuwam? To znaczy, że staram się być człowiekiem sumienia, że tego sumienia nie zagłuszam i nie zniekształcam. Nazywam po imieniu dobro i zło, a nie zamazuję. Wypracowuję w sobie dobro, a ze zła staram się poprawiać, przezwyciężać je w sobie. To taka bardzo podstawowa sprawa, której nigdy nie można pomniejszać, zepchnąć na dalszy plan. Nie, nie, ona jest wszędzie i zawsze pierwszoplanowa. Jest zaś tym ważniejsza, im więcej okoliczności zdaje się sprzyjać temu, abyśmy tolerowali zło, abyśmy łatwo się z niego rozgrzeszali, zwłaszcza jeżeli tak postępują inni. Czuwam, to znaczy dalej dostrzegam drugiego. Czuwam, to znaczy miłość bliźniego, to znaczy podstawowa międzyludzka solidarność.
Te słowa już raz wypowiedziałem, mówił papież, na Jasnej Górze, na spotkaniu z młodymi. Było to w bardzo trudnym dla Polski roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Czuwam, to staram się być człowiekiem sumienia. Tego sumienia nie zagłuszam i nie zniekształcam. Nazywam po imieniu dobro i zło, a nie zamazuję. To ważne słowa. Do młodzieży, ale do każdego człowieka. Papież też mówił o tym, że dobra materialne, one są ważne, ale nie mogą człowiekowi przysłonić życia, go zaślepić. We Florencji na spotkaniu z młodzieżą papież mówił: oczywiście dobra materialne są w pewnym stopniu potrzebne, zostały bowiem stworzone dla człowieka i jemu winny służyć, ale człowiek musi nad nimi panować, korzystać z nich. Dobra materialne nie mogą posługiwać się człowiekiem. Nie może on stać się ich sługą, czy wręcz niewolnikiem. I bardzo pięknie, znamienicie, wymownie mówił właśnie o tym, że trzeba bardziej być niż mieć na Westerplatte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, oczywiście na spotkaniu z młodzieżą.
Musicie dobrze rozważyć, w jakim stosunku na każdej z tych dróg pozostaje bardziej być do więcej mieć. Ale nigdy samo więcej mieć nie może zwyciężyć. Samo więcej mieć nie może zwyciężyć, bo wtedy człowiek może przegrać rzecz najcenniejszą, swoje człowieczeństwo, swoje sumienie, swoją godność. To wszystko, co stanowi także perspektywę życia wiecznego.
Jan Paweł drugi wiedział, że młodość to poznawanie siebie, to też zachwyt nad płcią odmienną. Papież wiedział, że seksualność jest dobra, piękna, ale może przysparzać wiele problemów i kłopotów, szczególnie młodemu człowiekowi, który wchodzi w to życie także seksualne, uczy się jego, poznaje, rozeznaje, co jest dobre, co niedobre, co wolno, a czego nie wolno. Mówił: uważajcie, drodzy przyjaciele, aby nie pomylić miłości z płciowością. W życiu mężczyzny i kobiety może być wiele miłości poza sferą seksualną, podobnie jak możliwe jest życie seksualne bez miłości. Miłość to siła wewnętrzna, która skłania do oddawania się i prowadzi ku jednoczeniu się istot. Tak właśnie ukochał nas Syn Boży i to tak bardzo, że stał się człowiekiem. Podzielił nasz los i oddał za nas życie, kontynuując w Eucharystii swoją obecność i dar, jaki z siebie uczynił. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wielu kochało podobnie jak Jezus, oddając życie za swoich przyjaciół. I mówił papież dalej, nie dajcie się zwieść fałszywym obrazom miłości. Nie dajcie się zwieść fałszywym obrazom miłości. Niektóre z rozpowszechnianych wideokaset, dzisiaj byśmy powiedzieli, pewnie by papież powiedział, tych obrazów, filmów z internetu, ukazują stosunki między mężczyzną a kobietą w sposób będący karykaturą miłości. Ukazują, powtórzę to, ukazują stosunki między mężczyzną a kobietą w sposób będący karykaturą miłości. Również prostytucja, mówi papież, jest typowym objawem szkodliwego zerwania związku pomiędzy miłością a kontaktem seksualnym. I gdyby zapytać, Ojcze Święty, to gdzie mamy szukać prawdziwej miłości? Papież odpowiada, prawdziwy rozkwit miłości następuje zazwyczaj w małżeństwie. Nie ma piękniejszej drogi do szczęścia jak wierny związek trwający całe życie. Bóg nie chce tych namiastek miłości, których nie powinno się ukazywać jako normalnego elementu życia. Bóg nie chce namiastek miłości. To też bardzo jest takie wymowne i bardzo ciekawe.
Ale papież Jan Paweł drugi, kiedy mówił o tej płciowości, seksualności, bardzo pięknej przecież, pisał o tym, jego katechezy środowe przez wiele tygodni były poświęcone seksualności i niekoniecznie było to skierowane wprost do młodzieży, ale kiedy spotkał się z młodzieżą w Ameryce, w Ameryce Południowej czy Łacińskiej, to młodzież niemal papieża wygwizdała. Kiedy pytał ich, czy wyrzekacie się seksu, który hamuje wasze pragnienie podążania za Chrystusem drogą krzyżową prowadzącą do życia? Usłyszał: no, nie. Czy wyrzekacie się bożka seksu, który może zniszczyć waszą miłość? Młodzież krzyczała: nie, no. Papież chyba musiał czuć się jak święty Paweł na Areopagu, kiedy tamten usłyszał: posłuchamy cię innym razem. Jednak papież się absolutnie nie zniechęcał, bo na innym miejscu mówił o tym, że nie może być tych namiastek miłości, tego mieszkania przed ślubem, zabawy miłością. Papież mówił, tłumacząc niektórym, co sądzili, że no, trzeba spróbować, że trzeba na próbę zamieszkać razem, dotrzeć się. Papież mówi kategorycznie. Nie można kochać na próbę, tak jak nie można umrzeć na próbę. Osoby, które nie chcą zdecydować się kochać raz na zawsze, zrozumcie, najwyraźniej nie potrafią kochać szczerze nawet jeden dzień. Mocne słowa papieża. Nie można kochać na próbę, jak nie umiera się na próbę. Te osoby, które nie potrafią kochać raz na zawsze, najwyraźniej nie potrafią kochać szczerze nawet jeden dzień. Warto zapamiętać.
Papież chciał, żeby młodzi przeżywali swoje życie naprawdę jak najpiękniej, żeby mieli sens w tym życiu, żeby nie żyli bez sensu, ale mieli jakie, jakieś logiczne myślenie, żeby byli ukierunkowani i podążali za sensem i z sensem. Mówił Jan Paweł drugi w orędziu na Światowy Dzień Młodzieży roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Światem, w którym żyjemy, wstrząsają rozmaite kryzysy, a wśród nich jednym z najbardziej niebezpiecznych jest zagubienie sensu życia. Wielu współczesnych nam ludzi utraciło prawdziwy sens życia i szuka jego namiastek w niepohamowanym konsumizmie, w narkotykach, w alkoholu lub w erotyzmie. Szukają szczęścia, a znajdują smutek, pustkę w sercu, a nierzadko rozpacz. W takiej sytuacji wielu młodych stawia sobie zasadnicze pytania. Jak powinien przeżywać swoje życie, aby go nie zmarnować? Na jakim fundamencie powinien je budować, aby było ono naprawdę szczęśliwe? Co mam czynić, aby swojemu życiu nadać sens? Jak mam postępować w trudnych i skomplikowanych sytuacjach życiowych, w rodzinie, w szkole, na uniwersytecie, w pracy, w kręgu przyjaciół? Są to pytania niekiedy dramatyczne, które dzisiaj z pewnością stawia sobie wielu z was, pisał papież Jan Paweł drugi. I dalej mówił, jestem przekonany, że wszyscy chcecie budować swoje życie na mocnych podstawach, pozwalających przetrwać próby, których nie brak nigdy. Że chcecie budować je na fundamencie ze skały. I oto staje przed wami Maryja, dziewica z Nazaretu, pokorna służebnica pańska, która wskazując na swego syna mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To znaczy, słuchajcie Jezusa, idźcie za Nim, bądźcie Mu posłuszni. Bądźcie posłuszni Jego przykazaniom, zaufajcie Mu. Jest to jedyny program życia prawdziwie udanego i szczęśliwego. Jest to także jedyne źródło najgłębszego sensu życia. Gdyby ktoś chciał zapytać, co zrobić, aby wytrwać, aby być wiernym temu programowi, to święty Jan Paweł drugi odpowiada i młodym, i chyba wszystkim nam. Wiary i miłości nie wolno sprowadzać do samych słów lub mglistych sentymentów. Wierzyć w Boga i kochać Go znaczy konsekwentnie przeżywać swoje życie w świetle Ewangelii. Wierzyć w Boga i kochać Go znaczy starać się zawsze czynić to, co Chrystus nam mówi zarówno w Piśmie Świętym, jak poprzez nauczanie Kościoła. Nie jest to łatwe. Często trzeba wiele odwagi, aby postępować wbrew prądom obowiązujących mód lub opinii tego świata. Lecz powtórzę to jeszcze raz. Taki jest właśnie program życia prawdziwie udanego i szczęśliwego. I mówił, że nie wolno się poddawać, że człowiek wierzący to jest człowiek, który ma nadzieję.
Dla chrześcijanina Nigdy sytuacja nie jest beznadziejna. Chrześcijanin jest człowiekiem nadziei. Biskup Kozal, męczennik z Dachau, powiedział: od przegranej orężnej bardziej przeraża upadek ducha u ludzi. Wątpiący staje się mimo woli sojusznikiem wroga.
Wymagał też Jan Paweł drugi oczywiście od wychowawców, od nauczycieli. Chciał, żeby byli odpowiedzialni za kształcenie postaw i charakterów młodego pokolenia, by też wychowawcy uczyli odpowiedzialności za ojczyznę, by budowali postawy patriotyczne w młodzieży. W Łowiczu mówił tak.
Potrzeba szczególnej wrażliwości ze strony wszystkich, którzy pracują w szkole, ażeby stworzyć w niej klimat przyjaznego i otwartego dialogu, wyczulać na dobro wspólne narodu i uczyć młodzież odpowiedzialności za przyszłość. Wychowanie młodego pokolenia w duchu miłości ojczyzny ma wielkie znaczenie dla przyszłości narodu. Nie można bowiem służyć dobrze narodowi, nie znając jego dziejów, bogatej tradycji i kultury. Polska potrzebuje ludzi otwartych na świat, ale kochających swój rodzinny kraj.
Jan Paweł drugi istotnie był papieżem młodych. Młody był sam duchem. Był, można powiedzieć, do tańca, do różańca. Młodzi, jeśli też wolno tak powiedzieć, szaleli za papieżem. Młodzi go szukali, ale on ich szukał. drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku miał powiedzieć na łożu śmierci: szukałem was, a wy przyszliście do mnie. Szukał, kochał, wymagał i zachęcał, by bronić wartości. To jest program dla młodych, dla starszych, dla każdego człowieka. Mieć swoje zasady i o nie walczyć. Jak ci żołnierze tam, na Westerplatte.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte.
Jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić. Jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie, obronić dla siebie i dla innych.
Święty Janie Pawle drugi, papieżu młodzieży, papieżu nas wszystkich, módl się za nami. Amen.